Już za niespełna 2 miesiące, 13 października, odbędą się wybory do Sejmu i Senatu. Z tej przyczyny tym oto pismem z dnia 10 sierpnia 2019 roku skierowanym do Jarosława Kaczyńskiego, prezesa Partii Prawo i Sprawiedliwość, skierowałem, pozwolę sobie przeczytać, prośba o umieszczenie mnie na liście wyborczej kandydatów z Krakowa Partii Prawo i Sprawiedliwość na posłów na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej w wyborach w dniu 13 października 2019 roku do Sejmu i Senatu Rzeczypospolitej Polskiej. Zawiadomienie, że posiadam tytuł doktora nauk ekonomicznych oraz że w przeszłości pracowałem przez 10 lat w Akademii Ekonomicznej w Krakowie, obecnie Uniwersytet Ekonomiczny w Krakowie jako pracownik naukowo-dydaktyczny, a następnie przez 17 lat na kierowniczych stanowiskach w polskich przedstawicielstwach zagranicznych firm i instytucji finansowych. Wymieniłem, jakie to były firmy, oraz spółce Skarbu Państwa, Polskie Linie Lotnicze LOT SA. Poinformowałem pana Kaczyńskiego, że informacje o mnie oraz o mojej aktywności zawodowej prezentują i innych formach aktywności prezentują materiały umieszczone na kanale www po pierwsze Polak YouTube. Złożyłem również wniosek o zasięgnięcie opinii o mnie u prezesa Rady Ministrów Mateusza Morawieckiego. Poinformowałem pana prezesa Kaczyńskiego, że przez dokładnie 4 lata w okresie od 1 listopada 2002 roku do 31 października 2006 roku byłem podwładnym obecnego prezesa Rady Ministrów Mateusza Morawieckiego. On wtedy w tym wspomnianym przeze mnie okresie był członkiem zarządu Banku Zachodniego WBK, dyrektorem pionu wspierania biznesu, a ja jego podwładnym zatrudnionym na stanowisku w banku, na stanowisku dyrektor obszaru zarządzania zakupami nieruchomościami i kosztami. Poinformowałem pana Kaczyńskiego, jak mnie oceniał przez te 4 lata Mateusz Morawiecki. Poinformowałem pana Kaczyńskiego, dlaczego uważam, że jestem dobrym kandydatem na posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej.